Nagrywam, widzowie, to drugi raz, bo poprzednio akurat mikrofon był włączony, nie zwróciłem akurat na to uwagi, bo ja testowałem akurat film, czy zajebiście akurat wyszło i w dzisiejszym odcinku mam zamiar zrobić zbieranie belek na timelapsa, bo ponieważ timelapsa postanowiłem zrobić, żeby nie robić tych dłuższych odcinków, żeby akurat odcinki akurat przyspieszać, żeby nudne nie były i pod timelapsa, pod muzykę, żeby było oporowo ciekawiej dla was akurat się oglądało. Cześć! Witam was wszystkich serdecznie na dzisiejszym odcinku z typowo dużo przeznaczone akurat montażu będzie. Będę akurat timelapsa robił, bo dawno akurat oczywiście nie było i jak się uda, to też timelapse oczywiście z siewów, z paku. I ogólnie chciałem poinformować, zostawcie 2000 subskrypcji i łapkę w górę zostawcie dla zasięgu i zapraszam na poprzedni film ze zbierania. Z prasowania, bo ja prasowałem swoją prywatną prasą New Holland, a John Deere'a testowałem i przywieźli mi akurat na testy siewnik Agromasa. Teraz będzie timelapse.
Dziś na rotacyjną przyszedł czas, trochę późno, bo pogoda była zła. Jak nie susza, to znów padał deszcz, a na łąki już najwyższa pora jest. Ciągnik czeka gotowy, nożyki nowe w kosiarce założę. Lecz ile skoszę hektarów, sam tego nie wiem, bo ropy mam mało. Teraz w głowie tylko jedno mam, moje siano już przewracać, tak bym chciał. Będzie padać albo może nie, kiedy wyschnie, czy sprasować uda się. Teraz w głowie tylko siano mam, już zgrabiarkę wyciągnąłem, śpiewam tak. Będzie padać albo może nie, w niebo będę teraz patrzył, ciągle się o. Gdzie jest ta zapadka od blokady, żeby kosiarka lepiej kopiowała teren? Czy to jest to? Czy to jest tutaj? Tyle lat koszę i pierwszy raz ją widzę. Jeszcze przejdę z grabiami, bo najlepiej przewracać rękami, o, i choć jeszcze zielone, dzisiaj cielęciu go trochę zabiorę, o. Teraz w głowie tylko jedno mam, moje siano już przewracać, tak bym chciał.
Będzie padać albo może nie, kiedy wyschnie, czy sprasować uda się. Teraz w głowie tylko siano mam, już zgrabiarkę wyciągnąłem, śpiewam tak. Będzie padać albo może nie, w niebo będę teraz patrzył, ciągle się o. Jarek Ogarek 1986, rolniczy głos w waszych domach. Siano kosy 2020.
Siano kosy, nastrój radosny, Ursus błyszczy jak gwiazdy w nocy. Kosiarka rotacyjna w ruchu, trawa cięta do samego brzucha. Pod niebem niebieskim taniec trawy, belowanie w rytmie disco plamy. Słońce świeci z pełną mocą, bawić się będziemy aż do nocy. Kosiarka jedzie, hej! Ursus na przodzie, hej! Trawa tańczy w kółko, hej! Disco polo w ruchu. Kosiarka jedzie, hej! Ursus na przodzie, hej! Trawa tańczy w kółko, hej! Disco polo w ruchu. Siano szybciutko się układa, kosiarka jedzie, nie ma bata. Koziołki skaczą w rytmie lat, wszyscy razem świętujemy tak. Aj, aj, aj. Na polu krok za krokiem, słuchaj tego rytmu i bądź z nami wsokiem. Bezmiar zieleni nas otacza w koło, tańczymy w trawie, to takie wesoło. Kosiarka jedzie, hej, Ursus na przodzie, hej, trawa tańczy w kółko, hej, disco polo w ruchu.
Dobra, widzowie, koniec timelapsa i muszę koguty wyłączyć, żeby akumulator, żeby się nie rozładował, i naładowałem i przywiozłem. Ja jeszcze akurat po kolejną maszynę idę. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybuj, żeby było 2000 subskrypcji, nie zapomnij do końca wakacji. I napiszcie, czy wam timelapse się podoba, czy byście chcieli często, żeby takie coś się pojawiło. Od was zależy wasza opinia. I widzimy się w Ursusie.
A będzie to, będzie to, będzie to lekcja miłości. Ta pierwsza lekcja miłości. Mej, mej, mej. Mej, mej. Mej, ej. A będzie to, będzie to, będzie to lekcja miłości. Ta pierwsza lekcja miłości. Mej, mej, mej. Mej, mej. Mej, mej. A będzie to, będzie to, będzie to lekcja miłości. Pierwszy dotyk dłoni, miłość rośnie w ogniu. Niebo pełne gwiazd, morze, cichy las, serca nasze biją.
Dobra, widzowie, przywiozłem Ursusa, jestem na gospodarstwie i wysiadłem. I kura dłubie Ursusie. A to jest Agromas na testy i John Deere na testy. I sobie teraz półukładam belki. To jest tak po swojemu, to jest typowo nierealnie, sorry, przepraszam, ale tak musi być, żeby, jak ja chcę, żeby było akurat szybciej, sobie ułatwiać. Żeby ciężko nie było, tylko szybciej.
Pierwsza lekcja miłości mej.
I chciałem powiedzieć, że tylko to. Chęć na siebie nie mam, bo mi się odechciało. Powiedziałem, a zrobię oddzielny materiał też pod timelapsa. Na razie to będzie tam mieli zbiór belek pod timelapsa i napiszcie, jak wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybuj i do następnego odcinka. Nara.